Paweł Krasowski, witam serdecznie. Od piątku piętnastego stycznia rusza rejestracja na szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście dla seniorów, którzy skończyli osiemdziesiąt lat. Natomiast od dwudziestego drugiego stycznia zarejestrować się będą mogły osoby powyżej siedemdziesiątego roku życia. Szczepienia dla tych grup osób rozpoczną się dwudziestego piątego stycznia. Dla naszych mrągowskich seniorów przygotowałem kilka informacji dotyczących tego, jak zarejestrować się na szczepienia. I tak, są trzy możliwości zapisu. Pierwszy z nich to telefon na całodobową i bezpłatną infolinię. Wystarczy zadzwonić pod numer dziewięć osiem dziewięć. Senior może zrobić to sam lub może zapisać go bliski z rodziny. Do zapisu wystarczy numer PESEL oraz numer telefonu komórkowego. Podczas rejestracji można wybrać dokładny termin oraz miejsce szczepienia. Następnie zostanie wysłany S M S z potwierdzeniem umówienia wizyty na szczepienie. Drugim sposobem rejestracji jest skorzystanie z platformy internetowej e-rejestracja dostępnej na stronie pacjent kropka gov kropka p l. Żeby skorzystać z tego sposobu rejestracji, trzeba posiadać profil zaufany. Jeżeli go nie mamy, to polecamy skorzystać ze wspomnianej już infolinii N F Z pod numer telefonu dziewięć osiem dziewięć lub bezpośrednio ze wsparcia swojej przychodni. No właśnie, i kontakt z wybranym punktem szczepień jest trzecim sposobem na rejestrację. W Mrągowie w tej chwili szczepienia będą realizowane w trzech przychodniach zdrowia. W Mazurmedzie na osiedlu Mazurskim, w przychodni Grunwaldzka na osiedlu Grunwaldzkim i w przychodni Zdrowie przy ulicy Królewieckiej. Ważna rzecz to również transport seniorów, którzy z różnych względów nie będą mogli dostać się na szczepienia. Urząd Miejski w Mrągowie pomoże w tej kwestii i postara się zapewnić taki dojazd. Osoby, które będą potrzebować wsparcia, proszone są o kontakt pod numerem telefonu sześćset siedem sto dziewiętnaście zero zero pięć. Infolinia będzie dostępna od poniedziałku do piątku w godzinach ósma piętnasta. O starcie rejestracji dla kolejnych grup będziemy informować na bieżąco. Zachęcam również do odwiedzenia strony w w w kropka mragowo kropka p l. Tam znajdziecie Państwo wszystkie informacje, które przed chwileczką przekazałem. Paweł Krasowski, dziękuję za uwagę.